Siema, tutaj J J Jacob, a to jest pierwszy odcinek serii Zagrajmy FlatOut dwa. Tak jak zapowiadałem, będziemy y, grać w tę grę. Tak, więc tworzymy nowy profil. Tak, będzie Jacob, ponieważ J J Jacob nie zmieściło się. Czekaj, czekajcie. No, jak widać nie zmieści się, to będzie J, J, O. Dobrze. Eee, tak więc mamy dziesięć minut. Czekajcie, zmienię opcję. Zobaczcie, weźmiemy na dwadzieścia. I rozpocznijmy nową karierę. Ta. Mm. Nie jestem pewien, który wybrać. Ten na pewno nie. Ten nie wiem. Mm, tym jeszcze nie jeździłem, lecz tym też jeszcze nie jeździłem. Tak więc... No to według mnie jest bardziej dziewczęcy, chyba że na niebies. A dobra, weźmiemy ten. No cóż, stracimy całą kasę, ale co z tego? Gdzieś tak zarobimy. Dobra. Tak więc... Mamy, tak jak mówiłem, dzisiaj już minęły chyba dwie minuty. Eee, no i będziemy jeden, tu będziemy robić dwa, będą dwa wyścigi. Eee, czekajcie, jeszcze trochę ściszę. Dobrze, teraz jest już dobrze. Eee, zobaczymy, kto będzie. Eee, tak. Myślę, że to będzie albo jeden wyścig, albo obydwa wyścigi, czyli od razu cały turniej. No tak, widać, że mam wprawę, ponieważ wiele razy grałem w tę grę, bo ona nie jest taka młoda już, ona jest chyba z dwa tysiące piątego albo szóstego roku, ale naprawdę jest bardzo fajna. E, I bardzo mi się podoba.
Wyłączę muzykę, bo chciałbym, żeby było mnie lepiej słychać. Lecz bez muzyki yy, niezbyt fajnie się gra. Ale cóż, na dziesięć procent tam to jest strasznie dłużej, strasznie głośno. W zasadzie dla mnie, bo nie wiem, jak to wyjdzie na nagraniu. Jak będzie trochę cicha muzyka, to w następnym odcinku już będzie muzyka już... Yy, jeśli będzie tylko cicha, to na pewno będzie. Więc chyba uda nam się przejść ten cały, yy, ten cały puchar. Bo turniej, yy, pucharów jest tutaj chyba dziewięć? dziewięć albo siedem, już nie pamiętam. O, kamyczki ominiemy. Tak. Ehm, może, że jak będzie ten turniej, to będziemy, y, y, będzie odblokowane e, jakaś impreza. Najbardziej z imprez ja lubię derby. Ale jesteśmy już daleko. E, na sto procent wygramy, bo gdybym nie wygrał tego ścigu, to bym musiał być jakimś słaby, chociaż już nie, bo patrzcie, już doganiamy Raya Cartera. A on jest ostatni, a masz mnie. E, dobra. E, no. Może dogonimy też innych graczy. No, no graczy, no, tak można powiedzieć, bo tak naprawdę to są nasi wrogowie. Tak. Um, chyba zdążymy zrobić, więc będą e, dwa wyścigi i będzie koniec. Następny odcinek może się pojawić, myślę, że jeśli ktoś oglądał e, pierwszy odcinek mm, symulatora farmy, to pewnie słyszę, że będą co tydzień, lecz ja nie chcę tak długo czekać, mm, ponieważ ja mam ups, R i właśnie yy, próbną wersję Camtasia Studio, a co tydzień to byś, bym nagrał jedynie cztery albo pięć filmików, więc wolę nagrywać teraz codziennie niż co tydzień. No więc jutro może się pojawić drugi odcinek z tej gry. Może nawet y, odcinek symulatora farmy. Dobra. No akurat będzie, że skończymy ten wyścig i zakończymy ten odcinek.
Jeśli ktoś e, ma tę grę, e, albo ktoś o niej słyszał, może napisać mi w komentarzach co i jak, e, ponieważ spieprzaj Katie, kurde, kurde, aż fuck, um, tak. E, w każdym odcinku będziemy, e, będą dwa wyścigi, znaczy zależy jaki będzie czas, jeśli będę powtarzał, to oczywiście może być tylko jeden wyścig. E, tak więc a masz sobie. E, ten wyścig pewnie uda nam się wygrać, ponieważ ja znam tutaj wszystkie tory. Spędziłem na nich mnóstwo godzin. I, a poza tym to jest dopiero pierwszy y, turniej, więc on jest najłatwiejszy, nawet gdyby ktoś miał najgorszy wóz w tej grze i tak na sto procent by go wygrał. To dopiero taki ja, to już ma doświadczenie w takich grach, bo nieraz grałem właśnie, jak mówiłem, w tę grę, grałem też, mam też kilka, grałem też parę razy Need for Speedy, głównie to Hot Pursuit, Shift i Carbon. Chyba też nie pamiętam, ale chyba kilka lat temu też grałem w Most Vendetta. Nie jestem pewien dokładnie, jaka to była wersja A w Need for Speeda. Ale również grałem w Need for Speed, tylko że już na mojej konsoli PlayStation dwa w Need for Speed Underground dwa. Tak, myślę, że zdążymy. No, zdążymy jeszcze, nawet nie minęło dziesięć minut. Eee, więc poza tym już jest niedaleko meta, więc więc e, dokończymy ten wyścig. Może kupimy jakieś ulepszenia. Eee, I to będzie na tyle w tym odcinku. I to pierwszy odcinek. W następnym odcinku będzie o wiele więcej. Ponieważ tę grę całą oczywiście przechodziłem około miesiąc, grając, chyba przechodziłem wtedy co jeden puchar, może co dwa, już nie pamiętam. Popatrzcie, hardware jump. Dobrze, yy, może coś kupimy z ulepszeń. Yy, ja najczęściej kupuję nowy silnik, ale nie stać na, chyba że na ten. Ale nie, to weźmiemy skrzynię biegów, rurę. Może weźmiemy zawieszenie. Weźmiemy...
To weźmiemy zawieszenie. Dobra, mam jeszcze trzysta, to może jakieś koła. O, to kupimy jeszcze. Dobrze, tak więc kończymy ten odcinek, tak więc komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w następnym odcinku serii Let's Play Fallout dwa. Ho, ho, ho.